Witam w kolejnym odcinku poradnika Accord szóstej generacji. Jak to widzicie, były pytania o tym, żeby zajrzeć pod nadkole z przodu, a więc pokazuję, jak wygląda dwudziestodwuletnie nadkole. No i tak jak mieliście rację, coś tam zawsze się znajdzie. No myślę, że nie tak źle. Dobra. Proszę. To jest najciekawsze, tak. A reszta tak wygląda. No. Cóż. Czy widzicie? O, teraz lepiej widać. Sam byłem ciekaw, jak wygląda. No, wygląda jak wygląda, nie? No, to taki jakiś tam preparacik. Tam zmordujemy tą rdzę. Tragedii nie będzie. No nie wiem, pokazałbym wam próg, ale kurczę, jeszcze nie wiem, jak się do niego zabrać, będę szczery. No na razie tyle, pozdrawiam. Jak macie komentarze, piszcie.